Gdzie doładować kartę Roblox. Wchodzicie w Google, wpisujecie www.roblox.com i tu musicie się kliknąć kontynuuj w przeglądarce i będziecie musieli się na to zalogować, ale ja już jestem zalogowany. Klikacie Robux. Wybieracie, ile chcecie kupić Robuxów. Wybieracie wykorzystaj kartę Roblox i wpisujecie ten kod z karty. Trzeba zdrapać, tak jak tu jest pokazane na obrazku. I nie bójcie się, bo od razu wam nie da. Tylko musicie sprawdzać. No i po 5 minutkach albo trochę mniej powinno wam dać. Później wchodzicie w Robloxa i już macie te Robuxy.